Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Wróżka Tahmina. Dzisiaj sobie zrobimy ogólne czytanie, co przychodzi do singli. To czytanie jest bardzo ogólne i nie z każdym będzie rezonowało. Po czytania prywatne zapraszam na mojego maila lub na mojego Facebooka. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, dobrobyt, finanse, rytuały separacyjne oraz również pracuję z czakrami. Po zgłoszenia również zapraszam na maila lub na Facebooka. Takie rytuały będę wykonywała podczas pełni. Ilość miejsc jest oczywiście ograniczona, także moi drodzy, kto pierwszy, ten lepszy. Nie przedłużając, zaczynamy czytanie. Przygotowałam dla Państwa trzy grupy. Grupa numer jeden, grupa numer dwa oraz grupa numer trzy. Te serduszko, które najbardziej mm, Was tak do siebie przyciąga, to będzie Wasza grupa. <clears throat> Także zobaczymy sobie na początek grupę numer jeden. Witam grupę numer jeden bardzo serdecznie. Zobaczymy sobie Waszą ogólną um, energię. Um. Mam tutaj takie poczucie w tej karcie, że Wy cały czas coś na nowo odtwarzacie w swoich wspomnieniach, w swojej głowie. Pokazuje mi się tutaj bardzo duża tęsknota. W ogóle mam takie poczucie, że jakaś taka depresyjna handra Was tutaj do, dopada, tak? Takie, takie, macie takie czarnowictwo, takie poczucie, macie takie w ogóle wyrzuty sumienia do własnej osoby, że coś się zakończyło, dlaczego się zakończyło. W ogóle cały czas po prostu wracacie do tego wspomnieniami. Macie taką energię, że chcielibyście ruszyć do przodu, ale jednak te wspomnienia Was powstrzymują. Zobaczymy dalej.
Wy macie w sobie bardzo duże blokady. Wy po prostu boicie się otworzyć, zaangażować na coś nowego. A ja widzę tutaj, że coś do Was <clears throat> idzie, coś nowego. To może być nowa praca, nowy partner, nowa partnerka, tak? Jakieś, jakieś szczęście, e, jakaś zmiana, ale wy się po prostu blokujecie. Wy się po prostu na to wszystko blokujecie. Macie w sobie bardzo duże takie blokady. <clears throat> Boicie się. Mam tutaj w ogóle tak, takie karty, że e, myślicie o jakiejś podróży, o jakiejś zmianie. Tutaj mi się poka- pokazuje mi się tutaj podróż możliwe, że e, do innego, do innego kraju, tak? Chcecie obrać nowy kierunek, ale widzę tutaj, że strach was po prostu paraliżuje. Wy po prostu boicie się wejść w coś nowego. Dokładnie. Boicie się wejść całkowicie w coś nowego. Po prostu szukacie kruczków, tak? A na pewno się to nie uda, a co, a po co, a na co. Ja tutaj widzę, że niektóre osoby z Was naprawdę mogą poznać miłość swojego życia, kogoś bardzo stabilnego, z kimś, kto, z kim, z kim możecie stworzyć tak dom, rodzinę, ale Wy się po prostu bardzo boicie. Tutaj karty pokazują, żeby się na to otworzyć. Idzie do Was całkowicie coś nowego, tak? Tutaj oczywiście do Was będzie należała decyzja. Tutaj widzę, że będziecie stać przed decyzją, jeśli chodzi o, o te ruszenie do przodu. No, moi drodzy, no, kto nie ryzykuje, no to wiadomo. Wy tutaj po prostu się troszeczkę zakopaliście w takiej, w takiej swojej, w takim, jak ślimak ma taką muszlę, wy tak też się kurczowo się trzymacie, tak? Te, tego swojego, tego, co macie. Boicie się wyjść poza swoją strefę komfortu. <laughs> No, wiecie, no to jest, to jest tak wygodnie, ale tutaj widać, że los Wam daje naprawdę szansę, tak? Na coś nowego, na zmianę swojego życia, na, na, na coś pozytywnego, na takie naprawdę duże zmiany. Nie spiesz się, zrób głęboki wydech. Oczywiście nie musicie się spieszyć, ale mm, karty tutaj pokazują, że, że po prostu y, problem osobisty znajduje rozwiązanie. To macie pod spodem. Y, tutaj po prostu dobrze by było pobyć na początek sam ze sobą, tak sama ze sobą, żeby po prostu y, pomyśleć i zrozumieć, czego wy tak naprawdę chcecie, tak? Zobaczymy sobie jeszcze kartę rady dla Was.
Kapłanka ołtarza, przygotowania, modlitwa, święty rytuał. Właśnie tutaj karty pokazują, żeby się przygotować na te zmiany, które do Was idą. I to są zmiany odgórne, tak? Pamiętajcie, stałą rzeczą są zmiany, tak? Yy, zmiana jest kluczowa. I tutaj widać, że wszechświat, tak, przynosi do Was, przyniesie Wam tą zmianę na dużo, dużo lepsze, tak? Yy, tutaj również macie <clears throat> przekaz, tak, od kart, że przygotowania, modlitwa, święty rytuał. Ja uważam, że dobrze by było przed tą zmianą się oczyścić, tak? Także również wykonuję takie oczyszczające rytuały. Serdecznie Państwa zapraszam. <clears throat> I jedziemy sobie teraz z grupą numer dwa. Witam grupę numer dwa bardzo serdecznie. Zobaczymy sobie Waszą ogólną energię. Wy tutaj się cały czas douczacie, wy tutaj um, obserwujecie kogoś lub coś. Wy tutaj nabieracie jakichś informacji, tak? Wyciągacie wnioski z danych lekcji. W ogóle mam tutaj takie poczucie, że jesteście troszeczkę przeciążeni tym wszystkim. Za dużo troszeczkę bierzecie na swoje barki. Tutaj widzę, że grupa numer dwa będzie miała szansę wejście w nową relację i to dosyć szybko, tak nagle. Ktoś się nowy pojawi w waszym życiu Możliwe, że poznacie tą osobę przez internet, ale to jest osoba z poprzednich wcieleń, to w ogóle będzie karmiczna relacja. Możliwe dla niektórych bliźniaczy płomień. Wy tutaj będziecie bardzo bacznie obserwować, e, przyglądać się temu wszystkiemu, e, czy warto w ogóle wejść w tą relację. Ale karty tutaj pokazują, że to jest nieuniknione. Te, ta osoba będzie, no to będzie to, tak? Ta osoba będzie o was zabiegała. Ta osoba będzie chciała z wami budować e, szczerą, stabilną relację. Będzie chciała z wami e, budować wspólne gniazdko. Będzie chciała z wami zamieszkać. Będzie chciała nawet e, zaręczyn, tak? To będzie ktoś bardzo stabilny. Po tym ciężkim przejściu, po tym wszystkim, co wy przeszliście, to tutaj widzę, że przychodzi do was takie spełnienie marzeń. To będzie, to jest w ogóle relacja karmiczna, tak? To jest z poprzednich wcieleń. Wy znaliście się, wy byliście razem w tamtym życiu. No, piękne karty macie. Tutaj karty pokazują, że wy będziecie się te, bać. Ja mam tutaj poczucie w tych kartach, żeby po prostu poddać się temu. Konieczne są poprawki. No właśnie, wy tutaj musicie e, po prostu e, przemyśleć sobie to wszystko, tak? Ale się nie tak, żeby się bać, że nie, ja lepiej nie zaryzykuję, bo ja się boję. Ale skąd wy możecie wiedzieć, e, jak to się skończy, skoro, skoro nie spróbujecie, tak? Zobaczymy sobie jeszcze um, kartę rady dla was. Pan wdzięczności i służby, bez, bezterminowość, pokora, świadome działanie. No właśnie, to jest piękna karta. To jest piękna karta, moi drodzy. To jest przepiękna karta. Um, ja mam tutaj w ogóle takie poczucie w tej karcie, w tej karta rada, że po prostu mm, nawet jeśli się pojawi ta osoba, to po prostu ze spokojem, z taką pokorą y, wejść w tą relację i po prostu być takim spokojnym, y, nie napierać, nie być takim w gorącej, w gorącej wodzie kąpanym, tak żeby to po prostu sobie płynęło spokojnie, swoim torem. To była grupa numer dwa, której bardzo serdecznie dziękuję oraz pozdrawiam. I przechodzimy sobie do grupy numer trzy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zobaczymy sobie Waszą ogólną energię. U. E, ja mam tutaj w ogóle takie poczucie, że Wy tutaj w tej karcie bardzo dużo mm, marzycie. Po prostu bujacie w obłokach. E, troszeczkę, ale i również wyznaczyliście sobie jakiś cel i po prostu chcecie, wy tutaj powoli dążycie do tego celu, tak? Widać tutaj już, że jakieś, e, jakieś bariery zostały przełamane, e, ale mimo wszystko boicie się, macie takie w sobie takie obawy, czy to, co ja robię, jest w porządku, czy, czy ja dobrze robię i, i tak troszeczkę bujacie w obłokach. Możliwe również, że nie zauważacie pewnych rzeczy. Mhm. Ja widzę tutaj, że ktoś się nowy mógł pojawić u Was. Ktoś, ten ktoś może być młodszy lub starszy, um, ale jest dla Was ta osoba taka bardzo tajemnicza i Wy, um, i Wy tutaj sobie ją tak podoba Wam się, wszystko jest w porządku, ale obserwujecie, ta osoba również Was tutaj obserwuje. No ja tutaj widzę, że Wy to już jesteście w niebo wzięci, tak? Jeśli nie ma nikogo na horyzoncie, no to ja tutaj widzę, że się ktoś nowy pojawi. To będzie ktoś naprawdę wyciągnięty z Waszych marzeń, tak? To będzie osoba, którą, o której marzyliście, tak? Tutaj afirmowaliście taką osobę z takim charakterem, z takim, z takim sposobem bycia, tak? Ja widzę tutaj, że po ciężkim czasie wychodzi Wam tutaj to słońce, dwa razy mamy słońce. Także pięknie. Ten ktoś po prostu wyruszy do Was, tak? Ze stabilnością, z taką, tutaj nie będzie, to, to będzie w ogóle związek taki, którego jeszcze nie mieliście. Ja mam tutaj w ogóle poczucie, że to będzie Wasz bliźniaczy płomień lub bratnia dusza.
Ktoś, to będzie ktoś, kto naprawdę będzie Was bardzo mocno czuł, kochał, tak? Będziecie nadawać na tych samych falach. W ogóle będziecie mieli poczucie, że znacie tą osobę od zawsze. Możliwe, że będziecie mieli również problem z zaśnięciem, ponieważ będziecie nawzajem o sobie myśleć. No, przyciąganie tutaj jest kosmiczne, tak? Tutaj jest w ogóle kosmiczne przyciąganie, jeśli chodzi o Was i o tą osobę, którą poznacie lub możliwe, że już poznaliście. Zbliża się koniec ciężkiego czasu. No właśnie, moi drodzy, pięknie. Zobaczymy sobie ym, kartę radę. Dama podarunków, hojność, otrzymywanie darów, zatajanie informacji. Ja mam tutaj w ogóle takie poczucie w tej karcie radzie, że dostaniecie coś, że idzie do Was ten podarek, ten dar, tak, od wszechświata, um, ale żeby się po prostu nie chwalić. Bo um, po prostu trzymać to dla siebie, tak? I po prostu obserwować. Obserwować ten, ten podarek, który dostaniecie od wszechświata, tak? I dbać o to. Nie bać się, szanować to, tak? Pielęgnować ten swój dar. Ja mam w ogóle takie poczucie tutaj w, tych, w tej karcie. I oczywiście ym, tutaj będzie też również taka wymiana energetyczna, że wy coś dajecie i ta osoba coś daje od siebie, tak? Tutaj będzie taka, taki balans. I, I to jest piękne, tak? Bo możliwe jest tak, że wy cały czas dawaliście, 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 a nic w zamian nie dostawaliście. A tutaj będzie dawanie i branie, tak? Równowaga. Także pięknie. Moi kochani, to by było dzisiaj na tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Jesteście naprawdę cudowni. A jeśli jesteś tutaj pierwszy raz i spodobał Ci się mój kanał, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz subskrypcję. A my, moi drodzy, słyszymy się w następnym czytaniu. Pa, pa!